I witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do zagadki tygodnia. Dużo roboty, bo dużo obrazków, tylko jeden kwiatek się różni i za tego jednego szczęśliwego innego kwiatka ja mogę Tobie zapłacić nawet dziesięć tysięcy złotych. Ale sprawa jest na tu i teraz, słuchajcie, bo zagadka potrwa krótko. To jest bardzo szybkie wejście antenowe, więc ja już od razu powiększam zagadkę na minutkę. Zerknijcie, popatrzcie, jest pięćdziesiąt kwiatów, z jednym z nich coś zostało zmienione. Spróbuj rozwiązać tę zagadkę, spróbuj wytężyć wzrok. Nie spodziewaj się, że czegoś brakuje, spodziewaj się niespodziewanego. I może właśnie taka niespodzianka w postaci dziesięciu tysięcy złotych do ciebie trafi. No jednak, szanowni państwo, miesiąc nam został właściwie do świąt, także te pieniądze na pewno się przydadzą. dziesięć tysięcy złotych to jest nagroda, o którą walczymy. Numer zgłoszeniowy jest w dolnej części ekranu siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Ja przypomnę, w tej zagadce trzeba znaleźć, który kwiatek się różni i podać mi współrzędne. Po lewej stronie są litery od A do E, w górnej części planszy znajdują się cyfry od jednego do dziesięciu. A twoim zadaniem jest wskazać mi współrzędne, litera, cyfra, który kwiatek jest inny. Który jeden kwiatek nie pasuje. Sprytna zagadka, sprytna jest, bo to nie każdy zobaczy. Nie każdy zobaczy. Ja czekam naprawdę na posiadacza albo posiadaczkę sprytnych oczu. Może mam takiego spryciarza albo taką spryciulę przed ekranem teraz. Jeżeli mam takiego debeściaka, debeściarę, to już teraz zapraszam. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Ile czasu? No reżyser mówi, że nie ma, ale zawsze, zawsze się coś tam uda reżyserze wy, wyznaczyć jakiś czas. Dwie minutki będą? Mamy. Dwie minutki, słuchajcie, ale nie będzie ani chwili dłużej, ani chwili dłużej, dlatego że ja za chwileczkę znikam. Słuchajcie, chodzi o wskazanie, który kwiatek się różni. Kto już wie?
Szybciutko, szybciutko.
Czekamy. Ciekawy jestem, kto z Państwa. Trudna zagadka, trudny konkurs. Nie wiem, czy to ludzie widzą. Trzeba ogarnąć wzrokiem pięćdziesiąt kwiatków, tylko z jednym jest coś zmienione. Czekamy, półtorej minuty już niecałe. W każdym momencie można teraz wysłać es em es a. W trakcie rozstrzygania zagadki ja oddzwonię do kogoś z Państwa. I ktoś z Was będzie miał szansę na dziesięć tysięcy złotych. Więc zapraszam.
No słuchaj, no myśl, czy warto, byle szybko. Teraz słuchajcie, nie siedzimy z założonymi rękoma. Jeżeli komuś się udało, jeżeli ktoś tutaj ma takie wrażenie, że z tym jednym kwiatkiem jest coś inaczej, to proszę wysłać es em es a. Czekamy. Proszę Państwa, jeżeli ktoś w tym momencie wysyła es em es a, ten es em es może tutaj dotrzeć. Do kogo dzwonimy? Jedna osoba jest potrzebna. Słuchajcie, trzydzieści e, kilka sekund. Ja bym już proponował, żeby wysłać tego es em es a. Pomogę to zrobić. Pomogę to zrobić. Szybciutko. siedem pięć cztery osiem zero. es em es o treści znam. Wszystko się uda, wszystko się uda. Momencik. Uwaga, kochani, kto dał radę? Pozwolę sobie tak do was mówić, kochani, bo jeżeli jest chociaż jedna osoba, to ty może, kochanie, masz szansę na dziesięć tysięcy. Uwaga! Czas się kończy. Trzy, dwa, jeden i uwaga! Chyba za trudne. No pięćdziesiąt obrazków. Tylko jeden się różni. Kto wie? Który? Słuchajcie, ja muszę mieć tego es em es a. Gdzie jest zwycięzca? Oj, nie wiem, czy to ludzie znaleźli. Przekonamy się w programie Zagadkowy Weekend. es em esy teraz są brane pod uwagę, a regulamin Zagadki Tygodnia na polonia jeden kropka t v. Bardzo dziękuję.